Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Laudetur Jezus Christus. Dziś postaram Wam się przybliżyć, czym jest modlitwa świętego Benedykta oraz kim był sam święty Benedykt. Święty Benedykt z Nursji żył w VI wieku, założył zakon benedyktyński. Przypisuje mu się wiele uwolnień od złego ducha, z czego później zrodziła się modlitwa egzorcyzmowa. Dziś najczęściej spotyka się ją na medalu świętego Benedykta, umieszczonym często na krzyżu, właściwie wpisana w niego, a brzmi ta modlitwa tak. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux. Vade retro satana, nunquam suade mihi vana. Sunt mala quae libas, ipse vena nabibas. Czyli w tłumaczeniu na polski: niech zawsze będzie mi światłem krzyż święty, nigdy wodzem smok przeklęty. Idź precz, szatanie, duchu złości, nigdy mnie nie kuś do marności. Złe to, co proponujesz mi, sam swą truciznę pij.